Burroughs bardzo często podkreślał, że, że jest wrogiem systemu, ale tak naprawdę zastanawiam się, czy, czy on znał prawdziwy system, to znaczy opresyjny. Czy gdyby narodził się w komunizmie na przykład, czy, czy kim on by, by był wówczas?
Czy ja myślę, że on sam...
Bo oczywiście to jest gdybanie, to, to do, daleko nas to nie zaprowadzi, ale, ale wydaje mi się, że ten system, przeciwko któremu się e, opowiedział, e, nie był tak, tak strasznym systemem,
Tak, tak.
Znaczy, nam jest trudno w ogóle zrozumieć z perspektywy
jaki mógłby być. Chyba że czegoś nie wiemy o tym systemie amerykańskim, że on był tak
Mhm.
perspektywy
doskonały, że...
Znaczy on się przeszedł na taki margines, gdzie jakby tą opresję, chcąc nie chcąc, jakby przyciągał do siebie, bo była ta sprawa, o której wspominałem, czyli ta jego ukrywany homoseksualizm, tak, w realiach choćby tej skautowskiej szkoły, prawda?
Mhm.
Potem, kiedy trafił do tego półświatka, gdzie trzeba było zdobywać narkotyki, był non-stop zgarniany przez policję, bo na przykład, jako że on pięknie się prezentował, zawsze był w, ubrany elegancko i miał harwardzki akcent, na przykład koledzy okradali sklep z sukienkami.
No oczywiście, outsider też.
On jakoś tam tymi sukienkami bałamucił żonę lekarza, która dawała mu bloczki na receptę, fałszowali receptę na, na środki, które gdzieś tam zawierały jakieś ilości opiatów i na przykład za to był normalnie aresztowany, tyle że rodzice byli w stanie wpłacić kaucję i go wyciągać z tego aresztu.
Mhm.
Mhm.
Także
Opisuje to w tej powieści Pedał na przykład, takie sytuacje różne.
tak.
Kto wydawał takie książki w tamtych czasach? To było, to musiało być...
Znaczy Pedał czekał był napisany w pięćdziesiątym bodajże dziewiątym roku, a wydany w osiemdziesiątym piątym.
Mhm.
Także przeleżał się w szufladzie. Nagi Lunch wydała taka słynna i bardzo specyficzna oficyna francuska Olympia Press, która słynęła z tego, że zarabiała wydając powiastki pornograficzne.
Ale powiedzmy oni, bo, bo oni przecież Lolitę też wydali.
Natomiast tak, no właśnie, bo to było tak, że oni zarabiali na tym takim soft porno, to zresztą też czasami pisywali poważni pisarze dla zarobku, choćby Aleksander Trocchi, taki najsłynniejszy bitnik angielski.
Mhm.
Natomiast wydawali Becketta, wydali Lolitę Nabokowa, czyli takie książki, których nikt nie chciał, bo każdy się bał, prawda? A oni mając te swoje szemrane kanały dystrybucji mogli, mogli ryzykować.
Mhm.
I też, też wydany został Nagi Lunch, który z miejsca wywołał wielki skandal. Jeszcze w...
No tak, potem był przemycany, przywożony do Stanów.
Tak. Bo powieść się w pięćdziesiątym siódmym roku ukazała w Paryżu w wersji anglojęzycznej, a w Stanach dopuszczona do obiegu była, jeśli dobrze pamiętam, w sześćdziesiątym szóstym roku chyba, po, po całej serii procesów, kiedy to Wypowiadało się w obronie tej książki całe gremium pisarzy, akademików.
Wszystkie te książki trafiały jako import.
Tam były porównania na przykład do Boskiej Komedii, że cała ta, ta drastyczna opowieść Burroughsa jest jakby takim współczesnym odpowiednikiem tych piekielnych rejonów z Boskiej Komedii. No i w końcu ten proces jakby został w jakiejś kolejnej instancji rozstrzygnięty na korzyść dopuszczenia do obrotu w Stanach Nagiego Lunchu. I co ciekawe, to był taki ostatni duży proces w Stanach dotyczący książki i, i obrazy moralności. Ale żeby było ciekawiej, to na przykład w tej chwili, już chyba czwarty rok, toczy się analogiczny proces w Turcji, bo w dwa tysiące jedenastym tam ukazało się tłumaczenie Soft Machine i pojawiło się to samo oskarżenie o obrazę moralności.
Mhm.
Przed sądem stanął wydawca i tłumacz. I ten proces, to na, czasami tam można gdzieś sobie w sieci śledzić jego rozwój. W tym momencie po jakieś tam też kolejne instancje, tak, i, i zdaje się, że w dwa tysiące piętnastym dopiero ma, ma się zakończyć.
Replikuje.
Także ciągnie się latami.
A to, to by oznaczało, że Burroughs
Okazuje się, że w, poza Stanami wciąż to jest postrzegane jako, jako bardzo obrazoburcza rzecz, a tymczasem y, można powiedzieć, że te metody katapowe, kolażowe, to, to zestawianie słów, dźwięków, y, tak naprawdę w tym momencie jest, wyznacza taki, można powiedzieć, mainstream popkultury, bo to na przykład co mamy na Facebooku, czyli te krótkie, powycinane mhm. cytaty z komentarzami, do tego pododawane filmy, obrazy, to jest jakby ten koncept, który, który robił Burroughs, żeby jakoś w tym chaosie świata się odnaleźć, tak?
memy.
Także jest takim,
Przez chwilę był pisarzem emigracyjnym w każdym <laughs> razie, można powiedzieć.
tak, no dwadzieścia pięć lat spędził poza, poza Stanami.
Nie tylko amerykańska kontrkultura jest, pana interesuje, ale również muzyka. Wspomnijmy o dwóch książkach pana, trzech książkach nawet.
Trzech, trzech nawet, tak, bo to jest Stańko, Brylewski, Tymon
I
I Tymon
Tymański.
Tymański, tak, tak.
Tymański. Co pana pociągało w tych postaciach?
Trzy, wiel- trzy wielkie wywiady rzeki.
Tak, znaczy no to jest tak, że ja zacząłem w ogóle jako dziennikarz muzyczny. Zresztą ta fascynacja Burroughsem też się zaczęła od, od muzyki, bo on był przywoływany przez całą masę y, muzyków jako pewien taki właśnie agent informacji, który, który ich tam y, inspirował.
No jego głos też często był wykorzystywany. On brał udział w nagraniach wielu artystów.
Dokładnie, tak, to jest cała...
Może dasz próbkę tego głosu, tak robi, robisz fajnie.
Nie podejmę się.
Nie, nikt, nikt się nie podejmie.
Zrób Burroughsa, zrób.
<laughs> Nie, nie zrobię Burroughsa, nie.
Nie? O.
I cóż, no, prasa muzyczna teraz nie istnieje, tak, jakby nie ma, nie ma za bardzo możliwości, żeby się na tym polu wyżyć. Ja już się jakoś przyzwyczaiłem, że to jest jakiś taki punkt odniesienia, który tam też jakaś taka procedura na, na, na technika, na, czy rutyna, na, która po, po, pomaga organizować życie. I w związku z tym taką sobie niszę wynalazłem przeniesienia tego na wymiar książki. I te trzy postacie, no to są Postacie, które mają równie ciekawą twórczość, jak i życie, prawda? A poza tym jeszcze z, jako osoby, które w, istniały w pewnym kontekście pewnych scen, pewnych tradycji, historia ich życia jest nie tylko historią tego indywidualnego istnienia, indywidualnej ścieżki, ale też jakby pewnej całej takiej formacji. Ja to sobie nazywam tak roboczo taką trylogią inteligencką, bo to są bohaterowie, którzy no, byli bohaterami, są bohaterami inteligenckimi, tak? Lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, to ten początek kariery i rozwój kariery Tomasza Stańki. siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte Robert Brylewski, dziewięćdziesiąte współczesność Tymański, prawda? Notabene to się w dosyć smutną historię układa, bo jakby tam śledząc ich opowieści o, o, o scenie, o możliwościach grania, no to obserwujemy, że, że to się wszystko raczej zacieśnia, gdzieś tam ląduje na, na marginesie i, i coraz...
No, chociaż Stańko za, cały czas się zarzeka, że ma full na koncertach, ale, ale tak.
Ale to nie, to Stańko to co innego, bo on w tej chwili jest artystą światowym. No, gdyby on nie przebił się w latach siedemdziesiątych na, na rynek niemiecki, co, co było początkiem jego kariery światowej, to tak naprawdę podejrzewam, że jego współcześni koledzy jazzmeni bardziej eksperymentujący, typu chociażby, nie wiem, Andrzej Przybielski, no skończyli ledwie wiążąc koniec z końcem, bo po prostu nie...
No tak. Mhm. Mhm. Helmut Nadolski, tak.
Tak, Nadolski jeszcze gdzieś tam funkcjonuje, tak, ale, ale oni są gdzieś zupełnie na marginesie. Natomiast Stańko był na tyle silny, że, że udało mu się, zresztą poniekąd ścieżką burroughsowską, tak, on, on jest, tak, tak,
Też, też przeszedł, tak. Też przeszedł wszystkie <laughs> prawie kręgi piekieł.
Tak, wygląda na to, że grzeczni chłopcy pana nie interesują jako tematy.
tak.
Albo dziewczęta.
No chyba w ogóle są mniej interesujący.